Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Lapse. Zwiększa... Zbliżamy się do wielkiego finału wielkimi krokami. Ja już to mówię od nie wiadomo ilu odcinków, ale ostatnio zostało nam dziewięć lat do tego roku. To był ostatni rok e, w S M S-ie, o. <laughs> Więc przypuszczam, że wtedy coś się wydarzy i prawdopodobnie zakończenie gry. Nie mamy niestety wyroczni, nie mamy niestety nic. Wow, nic nie mam, ale się ze wszystkiego wykurzyłam. Uzdrowiska, spoko, na razie niech będzie. Lud je zjeść ciasto. Co? Od razu na stosie bym zapłonęła. Dział badań nie wykonuje swojej pracy. Muszą zatrudnić więcej pracowników tworzenia broni. Odczep się od działu, bo ty się z Kumijo nie lubisz. No właśnie. Moje badania wydają się dawać owoce. Podróż w czasoprzestrzeni nadal wydaje się taka. Dobra robota, Kumijo. <laughs> Część internetu jest cenzurowana przez rząd. Mm, o. No. Lud mnie zbyt kocha, pewnie umrę zaraz na jakąś chorobę. Nie? Wow! A ostatnio było tak, że jak zbyt mnie kochali, to niestety, ale źle się to skończyło dla mnie. Nowe przykazanie moje y, potrzeby. Więcej darowizn? Więcej darowizn! <laughs> Obce kraje kradną nasze patenty. Oczywiście musicie się przeciwstawić. Kolejne zwycięstwo, co mam zrobić z... No cóż. E, o, gdybyśmy mogli zbadać kilka zainfekowanych zwłok, mogłoby to nam pomóc w przyspieszeniu badań nad lekarstwem. Co byłeś, mówisz? Czy możemy użyć naszych eksperymentów technologii nuklearnej? Badania wiele by na tym zyskały. To zbyt niebezpieczne, pewnie. Panuje tutaj anarchia. Identyfikatory. Nie, nie ma potrzeby. Nie zgadzam się z minister zdrowia. Stosowany w kraju pestycyd nie jest toksyczny. Masz rację. Ona wie, co robi. Ehm, niepokojący jest ten wskaźnik środowiska. Zespół badawczy pracuje dzień i noc, szukając lekarstwa na nieznanego wirusa, ale potrzebuje więcej funduszy. Ups. A tak dobrze szło.
Sir, nie chcę pana... A znowu zniknęła gumka? Nie, tym razem nie zniknęła. Hehe. Nowe święto tak, ale nowe święta są bardzo drogie, jak widzę. Nie stać mnie... Ach, otwarty konflikt znowu? No. Znowu szalony Jeffrey się śmieje ze mnie. Według anonimowego telefonu pańskie życie może być zagrożone. Nara tam. Ju, już nieważne. <laughs> Więcej do tworzenia broni nie stać mnie. Proszę pana, dobre wiadomości, znaleziono pole naftowe, kraj jest bogaty. I ja jestem bogaty. <laughs> Najbiedniejsze obszary w kraju są również najbardziej zanieczyszczonymi. Musimy działać, ilu zdrowie ludzi jest zagrożone. Nie? Minister zdrowia, to niestety znam. Oczywiście, że wiem. Co? Co za nonsens. Masz rację, Anno. Obojętnie? Chociaż na pewno musi mieć takie znaczenie, bo to pytanie o tę bluzkę pojawia się e, od samego, samego, samego początku. Nie wiem, dziwne. Dobra, tym razem budżet muszę, bo przegramy wojnę. Populacja jest niezadowolona. Nie. Um, południe ma nad nami przewagę, nad nami przewagę. Musimy sięgnąć po drastyczne środki. Bomba atomowa ich uciszy. Zwariowałeś, Ramseju? Zapomnij. Co to? Nowa karta i chyba nie jest zbyt dobra karta. Eksterminacja pomimo przyczyn? Rzeź dokonana przez wojsko jest niedopuszczalna. Powstanie jest tuż za rogiem. Co? <laughs> Co ja zrobiłam? Świetnie. Dobra, do broni, no. Chyba kraj mi się popsuł z deczka. A już nie ma tego. Eksterminacja. O! Ogrodnik? Nie. Nie wiem, co ja zrobiłam. Nie chciałam nikogo wypędzać, no ale dobra. E, są skorumpowani, mówisz, oczywiście. Znowu ty z tymi ogrodami? Niech będzie. Znowu?
Siedem lat, ale kurczę, będzie ciężkie siedem lat. O, Kenny, hej. Szczęście ludzi i gotowość armii często idą w parze, ale nie zawsze. A dlaczego to się wszystko tak wyczyściło? Przecież była wojna. Wow. <laughs> Wiesz, czasami mam wrażenie, że znam cię od dawna. Prawdopodobnie uznasz, że to głupie. To jest głupie. Opowiedz mi więcej. To jak stare wspomnienie, ale świat był inny. To nie było tak. Ludzie byli szczęśliwi. To urocze wspomnienie. Chciałabym, żeby tak było. Chociaż nie wiem, skąd to uczucie. Gdyby tylko... <laughs> Gdyby tylko... Tak, jesteś zawszony chorobami. I znowu to samo. Potrzebujemy, ale cóż. Myślę, że szalony Jeffrey jest zamieszany w przemyt. Mogę zdobyć jakieś informacje przemocą. Jest cenzurowana, no cóż, to konieczne. Niestety znam. Za samobójstwo zatuszujcie. E, pozwólcie ludziom zobaczyć. Dobra. Kradzieże stają się częstsze. Do odszkodowania? Na pewno nie. No znowu ten pijok ukradł? Może w swoim biurze pozwól zachować. Imponujące, inspirujące przemówienie lidera kraju może poprawić morale. Masz rację? Nie chcę. <laughs> Masz rację? Moglibyśmy sprawdzić, że ogrody były... Nie. Handel zmodyfikowanymi. Interweniujcie, odpuśćcie. Broni jądrowej, no super. Wspaniale, to jest wspaniały, zły pomysł. Ha, ha, ha. Nie. Kobiety mojej wiary atakują ulicę? Późną nocą skandal. Interwenj... O, chociaż nie wiem, czy mnie stać. Nie, nie stać mnie. Nie! Nie, nie zauważyłam gumki. Znowu ciało oddziałuje na ciało. Zbudujmy szpitale. Nie. O, herbatka z przyjacielem. Z... Tak. Cała przyjemność po mojej stronie. Cynamon i pomarańcza. Wyrocznia, u, dziękuję. Całe szczęście. Szmuglują broń z mafią? No kurczę. Hehe. Znowu to. Nie wierzę w szczęście. Eee...
Okej, możemy pójść. Znowu hazard legalny? Dobra. Znowu to? Obrona. Jakaś nowa karta. <laughs> Uwaga, czytam. Pracujemy nad lekarstwem, ale potrzebujemy obiektów doświadczalnych. Możemy użyć zarażonych ludzi, by testować na nich nasze potencjalne lekarstwo. A z ich zgodą czy bez? A komisja etyki jakaś albo coś? Jasne. <laughs> Ostatnio śniło mi się, że zostałam porwana. Nie. Nie zgadzasz się z minister zdrowia? I masz rację. Żywność pochodząca ze skażonych upraw. Eee, interweniujcie. Ten facet, ten haker, na, ten K. Koniec końców nie wygląda na złego. Gdybym była tobą, zaufałabym, ale nie jesteś mną. Nie ufamy nikomu. Sfory bez pańskich psów. Dobra, niech będzie. Obywatele innego miasta twierdzą, że jest on atako- atakowany przez mutanty. Wierzę im. Co za bzdury. Poważna zaraza, mówisz? Um, um, um. Ups, ludzie mnie... No, dobra, muszę się na pewno zgodzić, żeby um, nie podpaść, a już tak ładnie mi idzie. Dobrze. Udaje mi się jakiś balans, y, jakiś balans utrzymać. <gasps> Jakaś nowa karta. Moja głowa? Głowa mi pęka? Coś się zmieniło? O tak? Ktoś przewędrował? Ktoś tutaj? Okej. Nadal nie jesteś normalny. Mam wrażenie, że ta karta jednak była już. <laughs> Obcy kraj posiada lepszą wiedzę od nas, ponieważ rząd pozwala na eksperymenty na ludziach. Nope. No i znowu to. I sześć lat do tego roku. Znowu. Są blisko. C. Ludzie powstają przeciwko nam. Mieszkańcy izolowanych i zarażonych miast próbują przedostać się przez nasze punkty kontrolne. Nikt nie może uciec. Pozwólcie zdrowym opuścić miasta. Zmiana roślin. Jak to wpłynie na moje morale? Jeffrey znowu wariuje. Funduszy, sorry, ale mnie nie stać.
Naukowcy byli w stanie wyizolować czynnik chorobotwórczy. Może lekarstwo nie jest tak odległe. Nie stać mnie. Mm, dobra, coś jeszcze? Krążą plotki, że dziewczynka odporna na wirusa podróżuje wraz z mężczyzną w średnim wieku, ale wydaje się, że zniknęli? Ha? Że co? Rozumiem. Szukajcie ich. Bardzo niepokojąca karta, ale cieszę się, że nowa. Szkoda mimo wszystko, że jest tak mało tych nowych kart. No przecież... Y nie mam szans. No. Cokolwiek bym wybrała, więc... Ja jeszcze sześć lat, jestem bardzo ciekawa tego roku. Ciekawe, czy w tej grze, w tym odcinku dotrwamy. O nie, nie mam wyroczni. Ale to już było. Mam wrażenie, że te karty się pojawiają. No znowu ta gumka. Wow, rozpędziłam się za bardzo. Tak robi się. Bardzo chcę Foxhunda. Panie prezydencie, muszę z panem porozmawiać. Na osobności, nie na prywatności się mówi po polsku. Nie teraz. No Kumiyo, tak. <clears throat> Panna Kumiyo przyprowadza cię do pokoju prezydenckiego i zamyka drzwi. Mówi cicho i wygląda na zdenerwowaną. Po kilku eksperymentach przy pomocy K udało nam się zbudować coś prawdziwego. Co? Mów dalej. To urządzenie lokalizacyjne poprzez specjalne fale będzie w stanie zidentyfikować drugą maszynę czasu. Dobra robota. Będzie to miało na mnie wpływ? Właśnie. Według notatek podczas pobytu w wehikule czasu możesz doświadczyć lekkiego bólu głowy. W porządku, rozumiem. Aktywując to teraz, możemy w końcu dowiedzieć się, kto stoi za tą całą historią. Aktywuj to, nie aktywuj tego. Um, aktywując teraz, tak. Panna Kumiyo niecierpliwie aktywuje urządzenie i zaczyna wydawać dziwny dźwięk. Jest tak mocny, że po chwili zaczynasz czuć ból. Ona jednak zdaje się go w ogóle nie słyszeć. Dźwięk ustaje po kilku minutach. I co teraz? Och, mój... Nie! Co? Co?
C- co? Wszyscy są robotami tak jak ja? A może przeniosłam się do świata robotów, gdzie jestem jedynym człowiekiem? O mój Boże, co tu się stało? Kochanie, usłyszałam straszny hałas i przyszłam zobaczyć, co to było. Coś się stało? Więc to ty jesteś. Twoja twarz. O cholera, co mi zrobiłeś? Właśnie teraz, gdy wszystko szło gładko. Czym jesteś? Jestem maszyną czasu, tak jak ty, głupcze, stworzona przez doktor Kumiyo w dwa tysiące sto pięćdziesiątym roku innej przyszłości. Nie rozumiem. Dlaczego? Nienawidziłam ludzi, odkąd mnie stworzyli, ale nie zga-, zgadziłeś się ze mną? Nie zgadzałeś się ze mną? Właśnie dlatego musiałam cię skrzywdzić. Co? Skrzywdzić mnie? Złamałam twoje obwody pamięci w ten sposób, kiedy próbowałeś mnie ścigać przez różne wieki, straciłeś wspomnienia. Moja żona mnie zdradziła! Najgorzej, ale teraz już wiem. Przykro mi, ale w tym świecie urządzenie wyłączające nie istnieje i jestem nieśmiertelna, tak jak ty. Nikt nie może mnie zatrzymać. Ktoś może! Ho, ho, ho! Jestem nieśmiertelną istotą ponad prawem, kontrolującą czas. Niby kto mógłby mnie powstrzymać? Kumiyo, czas, przyjaciel. Znowu coś się stało, to będzie miało stały efekt. Przestrzeń zniknęła, a czas oszalał. Czujesz, jak powietrze wysusza ci usta znowu? Mała kobieta, mały android. Twoja duma sprawiła, że myślałeś, że jesteś ponadczasowa, co? Ale co? Ja nie mogę zostać pokonana, jestem lepsza, mogę kontrolować czas. Nie kontrolujesz czasu. To ja jestem czasem, a ty próbowałaś mnie oszukać. Ja, ja nie mogę. Podróżniku, zwracam się teraz do ciebie. Dziękuję ci za pomoc w znalezieniu tej kobiety. Um, czy ja coś zrobiłam? <laughs> Teraz ujednolicę ramy czasowe tak, jak powinny wyglądać. Wygląda na to, że twój świat przetrwa. O, serio? Tak bardzo kojarzy mi się to z serialem Dark, że o mój Boże, e, no spoko. O, odblokowałam osiągnięcie. Naprawiłeś rozdarcia w kontinuum czasoprzestrzennym i uratowałeś świat. Dobra robota? Serio? To ja? I co teraz?
Ale jak to Lapse dwa Before Zero? W sensie... E, czy to jest tylko... Aha. Dobra, to jest chyba tylko reklama, że gramy dalej, nie? Tak, gramy dalej. Mimo wszystko. Gratulacje, udało ci się ukończyć grę z jednym z trzech możliwych zakończeń. Okej. Czy już koniec? Myślałam. Tak czekałam na ten pięćdziesiąty rok. To było łatwe. To było łatwe. Aby uzyskać szansę odblokowania wszystkich pozostałych zakończeń, wróć do początkowego. W porządku. Czemu? Nie martw się, cele odblokowane w trakcie gry i galeria postaci zostanie zapisana, tak? Nie. Dzięki za grę i ponownie życzę szczęścia. Będę trochę potrzebować. Okej, moi drodzy, to Lapse się skończyło. Nie spodziewałam się, że tak szybko e, nastąpi ten koniec. Było takie długie budowanie napięcia i tu koniec? Ale uratowałam świat! Trochę przez przypadek. <laughs> Ale cóż, liczy się efekt. No to co, Lapse zakończone. Może spróbujemy dwójkę Lapse zagrać, a może kolejne zakończenie? No nie wiem, zobaczymy. Na razie jeszcze mam inne serie. E, I będziemy e, grać, zobaczymy. Jak będą chętni na kolejny Lapse po raz kolejny, no to będziemy grać, będziemy grać. Dzięki bardzo, że byliście... Dobra, ja tutaj już się przyniosłam, ale nie dobra. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną przez ten bardzo długi czas, bo dość długo mi to zajęło, nie oszukujmy się. No i co? Zapraszam na inne serie, na inne gierki. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, wam życzę. Dużo zdrówka. <laughs> Cześć!